To w takim razie dlaczego by pan chciał u nas pracować?
Co?
No, dlaczego by pan chciał u nas pracować?
Panie, ja tu grzejnik naprawiam, nie pracować.
No, dobrze, no, a gdyby pan na przykład mógł być jakimś zwierzęciem, to jakim by pan był wtedy zwierzęciem?
Jakim zwierzęciem? Co pan mówi? Ja tu nie przyszedłem na rozmowę, tylko grzejnik naprawiać. Nawet komputera nie potrafię obsługiwać.
No, pan nie potrafi, każdy potrafi. Proszę powiedzieć hello world.
Hello world.
No widzi pan? Będzie pan programistą. To kiedy pan może zaczynać?
Kiedy ja panu mówię, że ja nie mogę.
No bardzo pana proszę, no niech nam pan pomoże.
No dobra, ale chcę T F S A dwa tysiące siedemnaście.
Dobra.
I będę Scrum Masterem.
No dobra.
I nie będę pisać żadnych unit testów.
No dobra. To, to kiedy może pan zaczynać i, i, i ile trzeba panu płacić?
No, jako hydraulik zarabiam dziesięć patoli miesięcznie, bo faktur nie wystawiam i ZUS-u nie muszę płacić. A mogę zacząć za rok, bo mam roboty poumawiane.
To ja będę czekała.